Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy stworzyć folder na ekranie głównym w OPPO A60. Aby stworzyć na przykład taki duży folder, bądź jeżeli chcemy stworzyć taki mniejszy, jedyne co musimy zrobić, to przeciągnąć jedną aplikację na drugą. Także biorę na przykład tę aplikację i przeciągam w stronę drugiej. Kiedy ją upuszczę, stworzy mi się folder. Mogę wejść do tego folderu, mogę nacisnąć na nazwę folder, aby zmienić nazwę. Naciskamy tutaj ptaszek w prawym dolnym rogu i mamy nową nazwę. Dodatkowo możemy wyjść i jeżeli przytrzymamy palcem na folder, to pojawi nam się opcja powiększ folder i wtedy zajmie nam on 4 miejsca. Wygląda w ten sposób. W przypadku takiego folderu to możemy aplikację bezpośrednio otwierać bez konieczności wchodzenia w ten folder, tak jak ma to miejsce na przykład w takim przypadku. Jeżeli chcemy usunąć folder, no to również możemy przytrzymać palcem na folder i wtedy pojawi nam się opcja usuń folder. I jeżeli to zrobimy, to wszystkie aplikacje, które były w tym folderze, powrócą nam na ekran główny. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.